Cześć dzieciaki, jestem Kasia i chciałabym się z wami pomodlić. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że pomimo w tym trudnym czasie możemy dzielić się ze sobą nawzajem Słowem Bożym, że pozwoliłeś mi być tutaj. Proszę Cię, spraw, żeby to, co będzie mówione, pozostało w naszych sercach i żebyśmy pamiętali, że pomimo problemów Ty ciągle z nami jesteś. Amen.
Mała stokroteczko, powiedz nam, co dla ciebie zrobił Chrystus Pan. On mi syła słonko krople deszczu, a więc dlatego rosnę mu. Ptaszku masz maleńki, powiedz nam, co dla ciebie zrobił Chrystus Pan. Daje mi schronienie, pokarm też, więc śpiewam mu wciąż nową pieśń. Małe dzieci, dziś powiedzcie nam, co uczynił dla was Chrystus Pan. On w serduszka nasze miłość wlał, więc my kochamy Pana chwał. Amen.
Cześć! Miło Was widzieć znowu na szkółce. Dzisiaj będziemy podsumowywać całą historię Eliasza i to, czego się nauczyliśmy. Asio, rozwiń matę.
Duch jakoś.
Ja znów jakoś krzywo.
Mama? Mamo, ja się na tym znam. Pokażę ci jak. Pokażę ci, jak to rozwiążę tak. Łapką tak. A i gotowe.
Dziękuję.
Łapką sobie pomagać?
Możemy kontynuować?
Możemy.
Dzięki, dzięki. Dobra, zatem co wydarzyło się na początku historii o Eliaszu? Pamiętacie? Ja wiem! Potok Kerit! Dokładnie tak. Ułożymy sobie potok Kerit. Eliasz wylądował nad potokiem Kerit, bo powiedział królowi, że ta susza, która spotyka cały kraj, jest przez to, że chwalą wszyscy bożki, inne bożki, a nie prawdziwego Boga. Nad potokiem Kerit to właśnie kruki przynosiły jedzonko Eliaszowi i karmiły go. Pamiętacie tekst biblijny, którego nauczyliśmy się przy tej historii?
Ja pamiętam, on brzmiał: mój Bóg zaspokoi każdą waszą potrzebę. Zobaczcie, jak pokazywała go ciocia Agata.
Witajcie, kochani. Chciałybyśmy razem z Kają nauczyć Was wersetu pamięciowego do dzisiejszej lekcji o Eliaszu i kruku. Ale mamy pewien problem. Kruki przyleciały na nasze podwórko,
I roznosiły.
rozniosły nasze karteczki z wersetami po całym podwórku. Kaja, pomożesz mi ich szukać?
Tak.
To chodź.
No i
Werset pamięciowy na dzisiaj brzmi: Mój Bóg zaspokoi każdą waszą potrzebę. List do Filipian 4:19. Powtórzcie za mną. Mój Bóg zaspokoi każdą waszą potrzebę. List do Filipian 4:19.
Mamy już tutaj potok Kerit, kruka, który karmił Eliasza. A co było dalej? No, ja pamiętam. Dalej to przecież Eliasz poszedł do wdowy z Sarepty. I tam dzięki Bożemu błogosławieństwu nie zabrakło im ani oliwy, ani mąki. No dobra, czyli mamy już potok Kerit, nad którym kruki karmiły Eliasza. Potem u wdowy w Sarepcie zawsze wystarczało mąki i oliwy, bo Pan Bóg błogosławił. A co było potem? A potem poznaliśmy przecież historię. Eliasz trafił do kobiety, u której zamieszkał, bo przygotowała mu piękny domek na piętrze u siebie. I tam zamieszkał z nimi, ale pewnego dnia jej synek bardzo ciężko zachorował. A, i on przecież umarł, prawda? Tak, on umarł. I wtedy Eliasz się modlił o niego i nawet go ogrzewał swoim ciałem. I znowu żył. Masz rację, Kuba. Masz rację, Kuba. Eliasz się modlił o tego małego chłopca i on znowu żył. I mama się bardzo z tego cieszyła. Bardzo mi się podobał tekst biblijny, który wtedy się uczyliśmy. On tak daje nadzieję, nawet jak jest tak przykro i smutno. Możemy go jeszcze raz posłuchać? Pewnie. Uwaga, uwaga! Przypomni go Piotrek, którego już pewnie znacie.
Tekstów biblijnych możemy uczyć się wszędzie, powtarzać również wszędzie, a zatem powtórzymy ten tekst z Księgi Nahuma 1:7 z drogi. Powtarzajcie ze mną. Dobry jest Pan, ostoją jest w dniu ucisku. On zna tych, którzy mu ufają.
No dobrze, zatem wiemy już, znamy już historię o tym, jak Eliasza karmiły kruki nad potokiem Kerit. Pamiętamy już też historię, jak nie zabrakło oliwy i mąki u wdowy w Sarepcie. I też już wiemy, że Eliasz modlił się za chłopcem, który odzyskał życie i mama bardzo się z tego powodu cieszyła. Ale najciekawszą historią dla mnie było, ja wiem, jak został zabrany przez rydwany do nieba. <laughs> Dokładnie tak. I w tej historii został po nim tylko płaszczyk. Ja tutaj nie przygotowałam żadnych rydwanów, ale możecie zobaczyć, jaką genialną pracę przygotowała Małgosia i Jonatan. Wspaniała, prawda? To jest właśnie rydwan, na którym Eliasz został zabrany do nieba. Wspaniałe, wspaniałe. A wam, która część historii Eliasza podobała się najbardziej? Ta, kiedy był nad potokiem Kerit? Ta, kiedy dzięki Bożemu błogosławieństwu nie zabrakło mąki i oliwy? Może ta, kiedy modlił się za chłopcem? Czy ta, kiedy został porwany do nieba na rydwanie ognistym? A tobie, Kuba, która się najbardziej podobała? Mi się chyba podobała ta z oliwą i z mąką, bo ja bardzo lubię jeść. Ty przecież jesteś taki mały. No ale lubię jeść, bardzo lubię jeść. Bardzo się cieszę, że towarzyszyliście nam na tej historii o Eliaszu i chcielibyśmy Was zaprosić na kolejne ciekawe lekcje. Już za tydzień zaczynamy historię. Nie mów im jeszcze. Bardzo ciekawe historie. Do zobaczenia. Cześć!
Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą.
Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Boża miłość jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Boża miłość jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą.
Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj razem z nami i ten materiał jest przygotowany na podstawie Gracelinka oraz Pisma Świętego przez rodziców i wolontariuszy z grupy facebookowej Skarbnica. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za wsparcie, a jeżeli możesz wesprzeć naszą pracę, to zachęcam do zerknięcia do linku poniżej, gdzie możecie dołożyć się do tłumaczenia, a raczej korekty i składu właśnie tych podręczników. Dziękuję i do miłego zobaczenia za tydzień.